Cześć, jestem Paweł, mam 26 lat. Mieszkam we Wrocławiu. Chciałbym się z wami podzielić historią, która przydarzyła mi się w wieku 16 lat. Ale wracając do początku, w dzieciństwie zawsze grałem w piłkę nożną, kiedy to było tylko możliwe. Zawsze chciałem grać w jakimś klubie, ale nie było na to pieniędzy, więc chodziłem tylko z kolegami na boiska. Zazdrościłem im, bo oni grali. W gimnazjum w końcu udało mi się dostać do klubu, lecz nie było łatwo. Byłem co chwila wyśmiewany, że słabo gram i mówiono mi, że nadaję się do tarcia chrzanu. Nie miałem dużo okazji do zagrania jakiegokolwiek meczu, więc odszedłem. Było mi bardzo smutno z tego powodu, ale się nie poddawałem i trenowałem dalej sam albo z kolegami. Czułem się świetnie, szło mi coraz lepiej. Zaczynały się wakacje, a w mojej miejscowości co roku odbywały się turnieje piłki nożnej na Orliku. Turniej ten działał tak, że zbierałeś ekipę kolegów, minimum 6 osób, pewnie wiecie, o co chodzi. Miałem ogromne szczęście, szło mi fantastycznie, zajęliśmy drugie miejsce. Po turnieju poszedłem się umyć i przebrać, ale podszedł do mnie pewien pan. Okazało się, że to scout jednej z lepszych drużyn piłkarskich w moim mieście i zaproponował mi, abym dołączył do tej drużyny. Po tym fakcie trener z mojego byłego klubu namawiał mnie, żebym wrócił z powrotem, był moim WF-istą. Dzisiaj gram w drugiej lidze i spełniam swoje marzenia. Kto wie, może kiedyś uda mi się zagrać w ekstraklasie. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.